W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Witaj, Najczystsza Maryjo. Jak tłuszcz oddzielony jest od ofiar dziękczynnych, tak Dawid od synów Izraela. Z lwami igrał jakby z koźlętami i z niedźwiedziami jak z jagniętami owiec. Czyż w młodości swej nie zabił olbrzyma i nie usunął hańby ludu, gdy podniósł rękę i kamieniem z procy obalił pychę Goliata? Wezwał bowiem Pana Najwyższego, który dał prawicy jego siłę, by zgładzić człowieka potężnego w boju, by wywyższyć moc swego ludu. Tak wysławiano go po 10 000 razy i wychwalano go z powodu błogosławieństw Pana, niosąc mu w darze koronę chwały. Albowiem nieprzyjaciół dookoła wytracił, zniweczył wrogich Filistynów i złamał ich moc aż do dnia dzisiejszego. Każdym swym czynem oddał chwałę świętemu i najwyższemu. Słowem uwielbienia z całego swego serca śpiewał hymny i umiłował tego, który go stworzył. Postawił przed ołtarzem śpiewających psalmy i słodki był dźwięk ich pieśni. Świętom nadał przepych i dodał doskonałego blasku uroczystościom, aby wychwalano święte imię Pana i by przybytek już od rana rozbrzmiewał echem. Pan darował mu grzechy, moc jego wywyższył na wieki, zawarł z nim przymierze królewskie i dał tron chwały w Izraelu. Moi kochani, fragment z Księgi Mądrości Syracha jest wielkim wołaniem mędrca, abyśmy przyglądali się Dawidowi, abyśmy dostrzegli, jak święte życie prowadził, abyśmy zobaczyli ogromne błogosławieństwo, które spoczywało na jego działaniach. Nie tylko bowiem pokonał Goliata, ale także wielokrotnie wychodził jako wódz i zwalczał wielu wrogów wokół Izraela. A jego zakochanie w Panu Bogu wyrażał między innymi w układaniu i śpiewaniu dla niego psalmów i później także w ustanowieniu specjalnych chórów, które śpiewały na cześć Boga. Przyglądajmy się, jak obfite w łaskę Bożą było życie króla Dawida i abyśmy także prosili Boga podobną łaskę, naśladując zaangażowanie i miłość Dawida do Boga. Przecież my otrzymaliśmy od Syna Dawida, Jezusa Chrystusa, otrzymaliśmy Ducha Świętego, Ducha Boga, który jest duchem uwielbienia zarówno Chrystusa, jak i przede wszystkim Ojca. Przyjdź, Duchu Święty, i napełnij nasze życie Bożym błogosławieństwem, abyś przez nas ogłaszał chwałę Bożą. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec, Syn i Duch Święty. Amen. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.